I teraz zaczynamy pierwszą część. Jak nie ogarniać prowadzenia biznesu i opieki nad dziećmi w jednym? Nasza pierwsza prelegentka, Sylwia Bujko, Holimama, tworzy przestrzeń online Holimama holistycznie dla mam, aby wspierać mamy w świadomym macierzyństwie. Dzieli się wiedzą psychologiczną o samoregulacji, zarządzaniu własną energią, szerząc wartości Jespera Juula, porozumienia bez przemocy, rodzicielstwa bliskości i wychowania bez kar i nagród. Mama dwóch wulkanów energii, siedmiolatka i trzylatki. Sylwia Bujko, 5 minut tylko dla siebie. Czy to realne?
Dziękuję. Cześć, cześć. Jeszcze oprócz tego cały czas na etacie, chciałam tylko dodać. <laughs> Witajcie i no, pytanie jest, wydaje się, retoryczne i jednoznacznie na nie odpowiem. Czy 5 minut dla siebie jest możliwe? To zależy. <laughs> I te 10 minut chcę wam powiedzieć, od czego to może zależeć i mam nadzieję, troszkę inspiracji sobie z tego weźmiecie. I zależy to przede wszystkim od tego, jak też ten nasz czas postrzegamy. Chciałabym was do tego zaprosić, żebyśmy nie patrzyły na czas tak linearnie i pod kątem ilości, a bardziej pod kątem jakości. To wtedy zmienia zupełnie naszą optykę i o wiele bardziej świadomie wybieramy, gdzie nasz czas inwestujemy, ile energii na coś poświęcamy. Także spojrzenie na czas pod kątem jakości jest kluczowe, czy to w domu, czy w biznesie, czy w pracy. Dla mnie otworzyło to bardzo oczy i wtedy doszłam też do takiego wniosku, że nasza energia jest zasobem oczywiście fluktuacyjnym, odnawiającym się. Jednego dnia czujemy się lepiej, innego dnia oczywiście, wiadomo, z różnych względów nie wyspałyśmy się, albo mamy po prostu za dużo napakowane na naszej liście to do. I od tego też bym chciała was jakby odwieść, żebyśmy tych 5 minut dla siebie też nie pakowały jeszcze do tej listy naszej to do, tylko raczej stworzyły sobie takie własne rytuały wokół tego. Rytuały też wokół dbania o nasze energię, bo odkryłam, że nie mamy jednej raz nam danej, tylko są co najmniej 4, ale może też odkryjecie jeszcze u siebie więcej. Mamy energię fizyczną, to naturalnie czujemy codziennie rano, z jaką się budzimy, ale mamy też jeszcze energię mentalną, emocjonalną i duchową. I tutaj w biegu codzienności, w mnóstwie naszych spraw, czasem zdarza nam się no nie do końca zaopiekować tymi różnymi naszymi energiami. Dlatego zwróćcie na to uwagę, budujcie wokół tego swoją świadomość, czy to wszystko, co robicie, różne zobowiązania, które macie, czy to są zadania, aktywności, które was karmią, z których też czerpiecie energię, oczywiście dając też swoją, ale czy na koniec dnia, jak sobie zrobicie taki bilans inwestycji, właśnie nie tylko czasowej, bo coś po prostu zajęło x czasu, patrząc ilościowo, ale na koniec dnia, czy to, co zrobiłam w tych obszarach właśnie energii mentalnej, emocjonalnej, duchowej, fizycznej, czy to mnie też w jakimś sensie napełnia i daje mi znowu no, taki zapał do następnego dnia. Więc to jest budowanie samoświadomości. A to się też wiąże oczywiście z tym, jak decydujemy, jakie podejmujemy wybory z tym czasem i z energią, która jest nam dana w danym dniu. I to troszkę jest też historia, te 5 minut dla siebie, historia o asertywności. To jest oczywiście temat rzeka, to można pół roku o tym mówić. Różne schematy wynosimy ze swojej przeszłości, z dzieciństwa, z młodości, które gdzieś tu i teraz nas uwierają. Więc to przyjrzyjcie się też temu, jakich wyborów dokonujecie odpowiedzialnie i właśnie asertywnie, tak bardziej, że jestem asertywna, czy bardziej jednak potrzebuję się temu przyjrzeć i nad tym popracować. Ale ta odpowiedzialność to też jest niełatwe upraszczać. Łatwo powiedzieć, nie? A po prostu odrzucamy to, co nam nie pasuje do naszej układanki, kiedy musimy iść do pracy albo świadczymy różne usługi dla naszych klientów, musimy być cały czas dobrej energii. Dzieci chorują, oczywiście cały nasz misterny plan się rozwala. I wtedy upraszczanie to jest po prostu jak ostatnia deska ratunku, co możemy przesunąć, odłożyć i no oczywiście, że świat się nie wali, ale to może być naprawdę bardzo trudne i ogromne wyzwanie, żeby upraszczać, zmniejszać i tą naszą właśnie listę zadań tak naprawdę ograniczać, bo oczywiście bodźców i pomysłów mamy zawsze ogrom. Więc odpowiedzialność, do tego Was zapraszam. Ale wydaje mi się, że najważniejsze i może też okaże się, że najtrudniejsze, co możemy w tych 5 minutach dla siebie zrobić, to samoakceptacja. Taka czułość do siebie, że czasem coś wyjdzie, czasem nie wyjdzie. Zaplanowałyśmy wszystko cudownie, no ale potem tak zwane życie właśnie się wydarzyło i trzeba to pozmieniać.
Mamy często w głowie, tak jak rozmawiam z mamami, ze sobą też czasem rozmawiam, <laughs> taki głos krytyczny bardzo mocno, że powinnam to, powinnam tamto, powinno być na takim, a nie innym poziomie. Już inwestując tyle czasu, pieniędzy, uwagi w daną rzecz, powinnam być gdzieś indziej, albo czasem się też porównujemy. To zapraszam Was do tego, aby to zostawić i po prostu być dla siebie dobrą, akceptować też to, że nie zawsze nam dokładnie wyjdzie tak, jak sobie zaplanowałyśmy i to też jest okej. Wydaje się to proste, albo takie, no tak, tak robię, <laughs> ale z autopsji, ale też właśnie z wielu rozmów okazuje się, że właśnie tutaj bardzo często utykamy i czujemy jakiś opór. I ten głos krytyczny jest strasznie, strasznie głośny i łatwiej nam go słuchać niż właśnie tego, co w naszej duszy. Także te 5 minut dla siebie postarajcie się właśnie nie brać oczywiście dosłownie pod kątem minut, bo 5 minut, 50, 500 to jest oczywiście o wiele za mało, jeżeli jesteśmy wyczerpane, jeżeli naszej energii po prostu brakuje dla najbliższych dla nas osób i czujemy, że po prostu jakość naszego życia nie jest taka, jaką chciałybyśmy mieć. Więc jeżeli tak jest, to nie ciśnijcie, <laughs> nie wciskajcie gazu jeszcze szybciej, jeszcze więcej do swojego tygodnia, tylko zróbcie taki oddech, krok, krok do tyłu, nie żeby upchnąć te 5 minut albo jeszcze jakieś kolejne zadanie, tylko, już tutaj <laughs> patrzę do podsumowania, tylko żeby tak naprawdę te 5 minut w ogóle nie było potrzebne, ponieważ jesteście w regularnym kontakcie ze sobą, w odnawianiu swojej energii, właściwie swoich 4 energii. Także podsumowując, samoświadomość, odpowiedzialne decyzje, wybory ze swoją energią i czasem i samoakceptacja, to nam się robi właśnie SOS, który możecie do siebie wysyłać nie jako pomoc w tym sensie, że nie dajemy rady, bo jesteśmy za słabe, tylko ponieważ właśnie odpowiedzialnie do siebie podchodzimy i potrzebujemy pomocy na różnych etapach naszych biznesów czy macierzyństwa. I to jest najodważniejsza rzecz, jaką możemy powiedzieć i zrobić. Tak jak, mam nadzieję, znacie tę książkę Charlie'ego McCasey'ego, Chłopiec, Kret, Lis i Koń. Odważnie prosimy o pomoc. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.